Siema, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak założyć swój drugi kanał na YouTubie. Także zaczynamy. Pierw musimy wejść sobie w YouTube. W prawym górnym rogu mamy ikonkę naszego kanału. Wchodzimy sobie w to. Tutaj mamy przełącz konto. Na górze mamy napisane konta. No i obok tego jest plusik. No i klikamy plusik. O, no i powinno się wyświetlić nam coś takiego. No i to zaraz będzie. O, no i jak mam tutaj, to dajemy utwórz konto dla mnie. Ile to trwa? 48 sekund dopiero. No i dajemy nasze imię oraz nazwisko. Także ja już sobie to wpisałem, dajemy dalej. Dzień, rok. Płeć dajemy swoją. Mężczyzna. O, to jeszcze to zapomniałem dać. No i tutaj sobie wybieramy. Te dwa na górze to są jakieś przykładowe, a ten na samym dole to można sobie utworzyć. No i tutaj sobie dajemy na przykład to lub to, na górze lub to. Hasło to czekajcie, cięcie zrobię. Ja już wpisałem sobie to. Dajemy dalej. Dajemy swój numer telefonu. Zrobię cięcie. A i gdy wpiszemy numer telefonu, to musimy tutaj kliknąć dalej. No i tutaj mamy wpisz sześciocyfrowy kod weryfikacyjny. No i to nam się samo zrobi. O, no i już mamy. Dajemy ok, dajemy dalej. Tam było ok, zgadzam się. Ręczna personalizacja, 5 kroków. Zachowaj, dopóki nie usunę ręcznie. Dalej. Zachowaj, dopóki nie usunę ręcznie. Dajemy to na górze. Dalej. Tutaj, dalej. Potwierdź. Zgadzam się. Sprawdzam dane.
Tu nam się musi załadować. No i mamy. A nie, czekajcie chwilę. Nie, jest. Przełącz konto. No i mamy tutaj nowy kanał. Także jak Wam się film spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę. No i ja się z Wami żegnam. Cześć.